Co najbardziej podoba mi się w Matplanecie? Przede wszystkim małe grupy, ale również otwartość trenerów. Potrafią dotrzeć, zobaczyć w tej grupie każde dziecko z osobna i pomóc im się otworzyć, zobaczyć, z czym mają problem, nad czym trzeba pracować.
Tutaj, z tego co obserwuję, mój Olek fajnie radzi sobie na zajęciach matematycznych w szkole poprzez to, że myśli logicznie, podchodzi do tego jak do zabawy.
Są to zajęcia rozwijające umiejętności z matematyki, czego nie daje nam aktualnie szkoła, a Matplaneta pokazuje inny wymiar nauki, jaką jest matematyka.
Nie ma czegoś takiego, że jedno rozwiązanie jest dobre i kończymy zadanie. Szukamy, sprawdzamy. Burza mózgów, po prostu burza mózgów, a wtedy rodzą się najpiękniejsze pomysły.
Jeżeli chodzi o trenerów, są to profesjonaliści, ale przy tym doskonale bawią się razem z dziećmi. Jestem przekonana, że zajęcia są w cudownej atmosferze, ale i też bardzo merytoryczne.
To jest forma zabawy, forma zabawy, która przekazuje nam naprawdę mądre treści, więc połączenie przyjemnego z pożytecznym.